Dbajmy o siebie nawzajem. Nośmy maski.
Zostańcie w domu, myjcie ręce, nie dotykajcie twarzy. Bądźmy odpowiedzialni, dbajmy o siebie nawzajem i nośmy maski.
Nośmy maseczki, dbajmy o siebie nawzajem.
Bądźcie zdrowi, szanujcie zdrowie innych i pamiętajcie jeszcze raz, noście maski wychodząc z domu.
Dbam o ciebie i siebie. Zakładam maskę.
Zamaskowanie społeczeństwa może ograniczyć rozprzestrzenianie się koronawirusa. Nie bagatelizujmy tej sytuacji. Nośmy maski. Wszyscy.
Dbajmy o siebie nawzajem. Nośmy maski.
Nośmy maski. Dbajmy o siebie nawzajem.
Kochani, nośmy maski, dbajmy o siebie i bliskich i zakończmy już tą paranoję epidemiologiczną i wróćmy do pracy.
Chyba czasami warto zaufać specjalistom i skoro lekarze i ludzie, którzy się na tym znają, apelują, by nosić maski, to rzucam pod waszą rozwagę, czy może nie warto jednak tego zrobić. Ja swoją noszę.
Wspieram akcję ELLE Care. Nośmy maski.
Jesteś na zewnątrz? Nos maseczkę. Ma to sens. Moja maseczka chroni ciebie, twoja maseczka chroni mnie.
Nośmy maski, dbajmy o siebie i o siebie nawzajem.
Dbajmy o siebie teraz, bardzo szczególnie. Nośmy maski.